Państwo przyjechali nas wylegitymować na protest. Proszę się przedstawić i podać podstawę prawną, faktyczną żądania. Nie śmiejemy się, pani funkcjonariusz, tylko proszę podać.
Posterunkowy Roxana Gębala, KPP Zawiercie.
Tak, i proszę podać podstawę prawną i faktyczną legitymowania, żądania ode mnie podania danych czy dowodu osobistego.
Po pierwsze, proszę mi twarzy nie nagrywać.
A proszę pani, będę nagrywać, jest pani na służbie, tak?
Artykuł 15 ust. 1 punkt 1 ustawy o policji. Legitymowanie, podstawa faktyczna, posiadanie przedmiotów niebezpiecznych.
Ale to nie jest moje.
Co do zgromadzenia. To jest pana, tak?
Moje.
Pana reklamówka.
No.
No to poproszę
Proszę pana, żeby była podstawa, musi być dodatkowo artykuł 14 ustawy o policji.
Ale proszę pana,
Sam artykuł 15 nigdy nie uprawnia was do legitymowania.
idę ze sklepu, mam trzy piwa, kawę, dwie bułki i chleb.
No i dobrze, i wszystko, tylko tyle potrzebujemy. Nie potrzebujemy tu nic więcej i żadnego rozgłosu w tej sprawie.
Dobrze.
Tylko
Sami żeście sobie zrobili, a to co ode mnie chcecie?
Dobrze, my tylko chcemy wylegitymować co do tej sprawy, czy tu nie ma po prostu.
Ale chciał pan ode mnie legitymowanie. Proszę wytłumaczyć, co ja zrobiłem.
To ja powiedziałem, że chcieliśmy się dowiedzieć, do kogo należy bagaż.
Nie, powiedział pan, że chce mnie pan wylegitymować.
Tak, pod kątem posiadanego bagażu.
Ale mógł pan zapytać najpierw, do kogo bagaż należy, a nie prosić o legitymowanie mnie.
Dobrze, teraz wiemy, do kogo bagaż należy, więc wylegitymujemy pana i wszystko w temacie.
Dobrze.
I na tym kończymy interwencję.
Dobrze, a ja sobie to opublikuję, zaraz rzucę na kanał, jestem również dziennikarzem.
To mogę skoczyć do domu po
Dobrze, nie.
Oczywiście, tylko proszę bez.
dowód?
Z twarzą, oczywiście, że z twarzą.
Proszę pana, mogę skoczyć po dowód do domu?
Jak pani się wstydzi, to trzeba nie iść do policji, zwolnić się i iść do piekarni.
Nie, nie, nie ma pan prawa, żeby udostępniać wizerunek bez zgody funkcjonariusza.
Proszę pana, zaraz będzie udostępnione. Pan mi nie będzie mówił, co ja mam prawo, bo ja dobrze wiem.
No ale ja nie jestem osobą publiczną.
W domu
Proszę?
Nie może pan udostępniać mojego wizerunku.
mam, mogę zaraz przyjść.
Zna pan imię, nazwisko i
To się pani zdziwi. Nie zna pani nawet przepisów o tym, co pani mówi.
Moje? Zbigniew Józefowicz.
Jest pani w trakcie wykonywania czynności służbowych?
Wojska Polskiego 2, mieszkanie
Jestem, ale...
Czyli, proszę panią, sprzedała pani swoją twarz państwu i opinii publicznej.
29.
Skoro jest pani w miejscu publicznym i wykonuje czynności służbowe, pani wizerunek został sprzedany policji, bierze pani za to pensję i będzie opublikowany ładny uśmiech i tyle, proszę panią, a nie ośmieszać się, że czegoś nie mogę.
Jestem
Bo publikuję już chyba, nie wiem, dziesiątki, setki policjantów od wielu lat i jakoś, proszę panią, mogę.
Jakiś pan
Dodatkowo jestem dziennikarzem. Również wykonuję swoje obowiązki służbowe.
Nazwisko jeszcze raz?
Zbigniew Józefowicz, Wojska Polskiego.
O, tutaj też funkcjonariusze. To ponagrywamy funkcjonariuszy, pewnie, że tak. Jak nagrywamy, to przecież można nagrywać.
Pierwszy, czwarty,
Proszę?
Pan mnie nagrywa?
Tak.
Ja sobie nie życzę.
A, proszę pana, kim pan jest?
Nie jestem, proszę pana, publiczny, tak, nie wykonuję stosunku do pana czynności.
Jest pan w miejscu publicznym?
Ale pan nie może mnie nagrywać.
A jak nie mogę?
Nie może pan udostępnić mojego wizerunku.
A jak nie mogę?
Nie może pan udostępnić.
O, proszę pana, udostępnię.
Ja nie wyrażam zgody na to.
Proszę?
Nie wyrażam zgody na udostępnienie.
Ale pan nie musi. Jest pan policjantem?
Proszę pana, nie jestem osobą publiczną.
Jest pan policjantem? Pytanie.
Jestem, ale nie jestem osobą.
Jest pan policjantem?
Nie jestem osobą publiczną.
Jest pan policjantem?
Zna pan przepisy?
A imię, nazwisko?
Nie może pan udostępniać. Prowadzę w stosunku do pana czynności?
Imię, nazwisko.
Czy prowadzę w stosunku do pana czynności?
No teraz pan prowadził, że ja coś mogę, czy nie mogę.
Nie. Bo pan mnie nagrywa.
A proszę pana, ja nagrywam to, co się w tle dzieje.
Ja panu mówię.
Jak pan stoi...
Nie życzę sobie udostępnienia mojego wizerunku.
A pan mnie nagrywa, niech pan zobaczy. A dlaczego pan mnie nagrywa? Proszę powiedzieć, dlaczego pan mnie nagrywa?
Jeżeli pan udostępni wizerunek, mówię panu od razu, będę składał, oczywiście będę żądał zadośćuczynienia.
Dobrze, no to się widzimy w sądzie.
Zobaczymy.
Bardzo mi miło. Stoi pan w miejscu publicznym. Sam pan się tutaj, jestem dziennikarzem, sam pan się wtrącił w rozmowę.
Panu nie życzę udostępnienia mojego wizerunku.
Będzie pan udostępniony.
Stawałem, rozmawiam i
Ja nie nagrywam pana, tylko pan stoi, proszę sobie odejść, jak pan nie chce być nagrany. Do widzenia.
To proszę mnie nie nagrywać.
No, proszę pana, będę pana nagrywał.
Ja będę stał.
Tym bardziej pana będę nagrywał.
Ja panu powiedziałem, udostępnię panu wizerunek, zobaczę.
Ale będzie, na Skarga TV będzie publikowany. Krzysztof Nawrot. Trzymam za słowo, widzimy się w sądzie, tak? Dobrze. Pan nie będzie w wolnym kraju mówił, co ja mogę, a co nie. A ja sobie nie życzę, żeby policja mordowała ludzi. I żeby kradli, okradali starszych ludzi, gwałcili i tak dalej. Wie pan, ja sobie tego nie życzę. Policja na proteście zabrania nagrywać. Przyjeżdża sama, widzicie, co się dzieje. Akurat miałem nic nie nagrywać, ale bezprawne działania podejmuje policja. No to wrzucimy. Czemu nie? Właśnie za to, dzięki temu funkcjonariuszowi będzie wrzucony cały materiał, bo mógł się stać, nic się nie odzywać. I tym dwóm funkcjonariuszom, którzy podjechali mnie legitymować bez podstawy prawnej i faktycznej. I tak oto, nie wiem, policja nie zna podstawy prawnej tego, co robią, gdzie są i czego dotyczy sytuacja, czyli zdarzenia publicznego. Nie przyjechałem do nich, sami przyszli. I zobaczymy, jak mnie ten policjant pozwie.
To proszę pana, to była groźba, wie pan, do prasy, żeby przeciwdziałać opublikowaniu materiału prasowego. Proszę podać imię, nazwisko, złożę na pana zawiadomienie.
To niech pan składa w stosunku do pana prowadzę jakieś czynności.
Ale proszę podać imię, nazwisko.
Nie mam takiego obowiązku.
Ale proszę mi podać, bo to ja poproszę funkcjonariusza, żeby pana wylegitymował, bo ja chcę przeciwko panu złożyć zawiadomienie.
Prowadzę do pana w stosunku do pana jakieś czynności? Nie. Ale proszę pana, ale to nie jest koncert życzeń, że pan będzie sobie gdzieś chodził, kogoś prosił.
Proszę pana, proszę mi podać swoje imię, nazwisko.
No, nie mam takiego obowiązku.
Chcę znać, z kim rozmawiam.
Czy w stosunku do pana prowadzę jakieś czynności? Nie. Powiedziałem panu, że nie życzę sobie, aby pan nagrywał.
Ale pan sobie może nie życzyć. To pan się nie odzywa, jak sobie pan nie życzy. Pan jest na służbie, bierze pan pieniądze podatników.
Niech pan sobie... Proszę pana, to niech pan sobie nagrywa kogoś innego, ale sobie nie życzę, żeby pan mnie nagrywał.
Dobrze, dobrze, będzie pan nagrany, będzie za to właśnie,
No. Mało, ja nie życzę sobie udostępnienia mojego wizerunku, panu powiedziałem.
za to głupie zachowanie. Tak się nie powinien zachowywać funkcjonariusz na służbie, proste. Hańbi pan policję takim zachowaniem, nieznajomością prawa.
Dobrze pan zna prawo.
Bardzo dobrze znam. O, proszę pana. O, jak ja, proszę pana, znam prawo. Proszę podać podstawę prawną zakazu nagrywania funkcjonariusza policji na służbie.
Proszę pana, udostępnienia mojego wizerunku sobie nie życzę, rozumie pan?
Ale pan se może nie życzyć. Bierze pan pieniądze państwowe?
Nie zezwalam panu.
Niech pan powie, bierze pan?
A czy jestem funkcjonariuszem publicznym, czy osobą powszechnie znaną?
Bierze pan pieniądze państwowe?
No i co z tego?
To sprzedał się pan państwu. Można z panem robić, co się chce, proste. Jestem dziennikarzem dodatkowo, do widzenia. To się widzimy w sądzie. Tylko niech się pan nie zbłaźni, czekam na pozew. Krzysztof Nawrot Siewierz. Myślę, że mnie znacie, także. Nie bylibyście nagrani, gdyby nie głupia gadka. I zobaczcie, co się dzieje, nie? Idziemy, siedzimy sobie, policja przyjeżdża bez dania racji, legitymuje. To jest właśnie nieznajomość prawa. Nieznajomość prawa komu szkodzi? Policji. Hańbi mundur, hańbi tą formację. Taki jeden, drugi funkcjonariusz. O, który właśnie idzie, prosto. To policja może przychodzić tutaj, nagrywać wszystkich, im wolno. Siedzieliśmy sobie przedtem na ławce, pan przychodzi, nagrywa, nie reagowałem nic, im wolno, ale nam nie wolno, obywatelom. Czyli jest naruszona równość prawa wobec wszystkich, artykuł 32 Konstytucji. Takie zachowanie funkcjonariuszy policji. Protest w miejscu publicznym, policja na służbie, czyli w pracy, bierze państwowe pieniądze i oni sobie czegoś nie życzą. Jeszcze policja nagrywa i oni sobie nie życzą, żeby ich nagrywać. No przecież to jest chore. Co się dzieje? Dlatego wszyscy będą nagrani, opublikowani. Takie mamy państwo.
Ja tutaj jeszcze zapytam dwa zdania. Ja tak dwa słowa, że przerwę, bo policja nie życzy sobie nagrywania, także panowie dziennikarze, nie filmować policji, bo policja sobie nie życzy. Ja też jestem dziennikarzem, spokojnie. <laughs> Policja sobie nie życzy nagrywania. Tamten pan.